Dzień dobry! Ze względu na to, że moja skóra wygląda tak, a nie inaczej, możecie się przyjrzeć, że mam pełno grudek i krostek. Właśnie mam taki spory wysyp. Chciałam Wam przedstawić, pokazać w tym filmie moją pielęgnację, yy, przedstawić Wam maść skinoren oraz epiduo, yy, żebyście zobaczyli, jak w kolejnych dniach będą się te moje zmiany zmniejszały, więc serdecznie zapraszam Was na film. I jak co rano zaczynam dzień od zmycia mojej twarzy żelem z Avene, tym zielonym, bardzo go lubię, więc najpierw moczę twarz. Pamiętacie, jak Wam opowiadałam? Najpierw moczymy twarz i moczymy swoje ręce, nalewamy dosłownie jak ziarnko y, grochu, czy tam jak groszek tego naszego żelu i doprowadzamy do takiej piany, przez to nie marnujemy produktu. I okrężnymi ruchami spokojnie, ja robię to nawet z otwartymi oczami, bo mnie nic nie szczypie po tym preparacie, kolistymi ruchami wjeżdżam sobie tam, gdzie jest duże wydzielanie sebum, czyli tutaj. Muszę dobrze to po nocy zmyć. Właśnie tutaj przy nosie, pod nosem i tutaj na brodzie. I zmywam moją twarz wodą i delikatnie odsączam ręcznikiem. I teraz delikatnie ręcznikiem, przykładając go, nie, nie tak pocierając twarz, yy, zdejmuję nadmiar wody. Gdy zdejmę z mojej twarzy nadmiar wody i ona po chwili daje jej parę minutek na właśnie dojście do tego, żeby była sucha, przyjeżdżam sobie po twarzy, jest sucha, nakładam sobie krem. Akurat tutaj mam krem z Ziai, krem redukujący trądzik do cery łojotokowej i trądzikowej i daję go zaledwie też malutko, o tyle, rozprowadzam go sobie w rękach i delikatnie smaruję. Przede wszystkim skupiam się na policzkach, bo one są suche. Tutaj tylko delikatnie. Oczy spokojnie można smarować tą okolicę.
Może to być inny krem jakiś dermatologiczny. Ja nagrałam film akurat o kremach dermatologicznych, więc spokojnie możecie sobie do niego zajrzeć. No mówię, mogą to być kremy jakieś inne, redukujące właśnie świecenie, ale zalecane raczej od dermatologa niż takie, wiecie, nachwyt marketingowy. Gdy moja twarz już tak troszkę wchłonęła krem i czuję, że ona jest już taka bardziej sucha, nakładam punktowo na miejsca, które są czerwone, na grudki i krostki. Nakładam antybiotyk punktowy Klindacin T. Ma on zniwelować, zmniejszyć działanie bakterii, która powoduje nam namnażanie właśnie y, tych y, stanów zapalnych i ropnych. I tak oto moja twarz jest idealnie przygotowana pod y, makijaż, y, czyli to, co ma leczyć moją skórę, będzie leczyć moją skórę, a to, żebym się lepiej czuła, żeby moje samopoczucie było poprawione, przez to, że ogólnie źle wyglądam, to sobie poprawię makijażem. I jeszcze jedna taka moja rada, na czas, kiedy się leczycie i kiedy macie zwłaszcza mm, takie zmiany czy na szyi, gdzie dotykają włosy szyję, czy właśnie gdzie macie grzywkę i macie na czole zmiany, przez te parę dni postarajcie się nosić upięte fryzury, żeby nie drażniły dodatkowo tych stanów zapalnych, jakimi są oczywiście grudki i krostki. Wracam już do Was na koniec dnia. Możecie zobaczyć, jak moja cera wygląda po zmyciu. Aczkolwiek y, powiem Wam y, taką jedną rzecz. Y, jak chodzi o walkę z trądzikiem, y, my musimy wymagać od y, maści tego, żeby maści złuściły, rozpuściły nam martwy naskórek, który jest, warstwę rogową, tą właśnie luźną, a żeby punktowy antybiotyk mógł dostać się tam, gdzie właśnie jest źródło zapalne i, i ropa, czyli właśnie do, do tej bakterii Propionibacterium acnes. I ja dzisiaj na noc akurat zastosuję epiduo z taką fajną pompką, bo jest jeszcze wersja, bo to jest trzydziestka, więc tak dwie pompki wystarczą.
I od razu Wam powiem tak. Im efekt na Waszej twarzy będzie mocniejszy, czyli tak jak ja y, mam teraz bardzo mocny wysyp, tym dla Was ogólnie będzie lepiej. Dlatego, że to, co siedzi wszystko w środku w naszej skórze, musi, czy tam w mojej skórze, musi po prostu wyjść, yy, wyjść do światła dziennego. Tak się skóra oczyszcza w ten sposób, bo nawet jest w ten sposób wzrost komórek yy, skóry, więc, więc musi tak to wyglądać. No i jak epiduo mi wyschnie na twarzy, stosuję oczywiście punktowo, tak jak stosowałam rano, antybiotyk Klindacin T na czerwone, zapalne grudki i na ropne zmiany. Już widzę, że coś zaczęło się tutaj na mojej cerze dziać, bo więcej miałam grudek, a teraz widzę, że te grudki przekształcają się w krostki. Więc wszystkie po kolei smaruję. Kiedyś, zanim założyłam swój kanał i już leczyłam się dermatologicznie, już miałam taką wiedzę, jaką posiadam. Może nie tak rozszerzoną jak teraz, ale zastanawiałam się, czy pokazywać się tak publicznie. Powiem Wam, że już dawno nie miałam y, aż takiego wysypu na twarzy, ale stwierdziłam tak, skoro moja pani dermatolog i moja wiedza mi pomogła, to dlaczego bym nie mogła dzięki swoim doświadczeniom pokazać komuś, że nie trzeba chodzić do kosmetyczki, nie trzeba poddawać się strasznemu zabiegowi, jaki, yy, jakim jest oczyszczanie według mnie, które powoduje mikroblizny, a później blizny takie zanikowe skóry, a po prostu do domu maść z cynkiem, czy maść do rozpuszczenia skóry od dermatologa. Od, do, o, do rozpuszczenia skóry oczywiście chodzi mi o złogi, to jest takie powiedzenie raczej, wiecie, potoczne, nie? Ym, I maść punktową z antybiotykiem.
To pomyślałam sobie, że warto by było faktycznie nagrać taki, y, taki cykl filmów pomagających w walce z trądzikiem, testowaniu różnych rzeczy i niestety muszę Wam powiedzieć taką rzecz. Nie wiem, czy ktokolwiek Wam o tym powiedział. Z trądzikiem jest tak. Macie go, jak trądzik jest młodzieńczy, później może trochę przejść w łagodniejszy stan albo całkiem. Później może być taki okres jak ciąża. No ja nie miałam ciąży, to nie wiem, czy by mi przeszło, czy, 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 by się, czy by się te zmiany nasiliły. Ale powiem Wam tak, to jest choroba łojotokowa, trądzik, więc trzeba z nią walczyć. Lepiej nie czekajcie tylu lat, że może Wam przejdzie, czy tam po okresie dojrzewania, czy po ciąży. Chłopaków to się raczej nie tyczy po ciąży, ale yy, radzę Wam nie czekać, bo szkoda tego, żeby Wasze ciało miało jakiekolwiek blizny czy przebarwienia, bo już blizny bardzo ciężko usunąć, zwłaszcza gdy są głębokie. Ym, wrócę do Was za parę dni, zobaczę, jak ta moja cera będzie się zachowywać. Wieczorami będę zmieniać y, epiduo z skinorenem, ski, skinoren będę stosować. Y, ja po epiduo y, czułam tylko delikatne takie mrowienie niż szczypanie w miejscach, gdzie ja mam przesuszone, a ja mam tutaj zazwyczaj suche, gdzieś tam przy skrzydełkach nosa. Tutaj mi się ostatnio wysuszyło, więc jest znośne jak najbardziej. Na noc spokojnie możecie iść spać, więc powracam do Was za parę dni. Jeszcze takie małe sprostowanie, bo czekam, aż mi się wchłonie ta maść z, z antybiotykiem punktowa Klindacin T. Sprostowanie, dlaczego ja nie polecam oczyszczania, bo ktoś może się przyczepić, może powiedzieć, że po oczyszczaniu skóra wygląda lepiej. Faktycznie skóra wygląda lepiej, bo naturalnym procesem, który występuje w naszym organizmie, jest gojenie się skóry. Więc jeżeli my rozdrapiemy taką grudkę, czy taką krostkę, to później skóra zaczyna się goić, ale powstają mikroblizny, później blizny zanikowe skóry, co można zobaczyć u osób, które kupę lat chodzą do kosmetyczki na oczyszczanie, bądź same sobie drapią skórę. A co chodzi o rozdrapywanie krostek, nie polecam, bo jest to treść ropna wytworzona przez bakterie, więc jeżeli rozdrapiecie taką krostkę, za parę dni będziecie mieć pięć takich krostek w różnych miejscach, bo zakazicie zdrową skórę, więc to jest taka moja przestroga. No i co? Widzieliście już efekty po leczeniu. Jest to tak tydzień z haczykiem. Zobaczcie, ile mnie ominęło, ile tak naprawdę mnie bólu ominęło, jak sobie sama kładłam te maści na twarz.
Mówiłam Wam, że kładłam wieczorem epiduo zamiennie ze Skinorenem i dzisiaj chcę Wam pokazać, jak działa Skinoren, ogólnie moje odczucia. Po epiduo miałam delikatne mrowienie mojej twarzy, a dzisiaj pokażę Wam, jak działa Skinoren. Skinoren jest bardziej, ma taką konsystencję bardziej mm, kremową niż epiduo. Oczywiście jest już wieczór. Takie rzeczy nie nakłada się maści złuszczających na, na noc. I teraz Wam pokazuję, jak nakładam. Nakładam tak samo. Pachnie ładnie, pachnie bardzo ładnie. Ale powiem Wam, że ja, ja przez to, że ja go używam, to ja wiem, o czym chcę Wam powiedzieć, ale chcę to zrobić w dobrym czasie, żeby móc Wam powiedzieć, jak to się tam dzieje. Bo po Skinorenie jest bardzo duże ściąganie, pieczenie i prawie dla mnie, prawie dla mnie, gdzie ja mam y, zawyżony próg bólu, mnie mało co boli, y, jest tak mocne szczypanie i ściąganie, że ja nie mogę tego wytrzymać, więc tak naprawdę od razu y, się modlę i idę po prostu spać. Więc y, teraz fajnie się rozprowadzała, jeszcze nie czuję takiego momentu ściągania, jest jeszcze taka mokra. Powrócę do Was za chwilę i będę Wam opowiadać, co się dzieje. Od nałożenia minęły trzy minuty i ja po prostu już nie mogę wytrzymać tego ściągania, tego takiego mrowiącego pieczenia, bo to jest pieczenie, nie mogę ruszać twarzą, a wiecie, nie mogę tego drapać, jest to maść złuszczająca. I jeżeli ja odczuwam takie napięcie bólowe, bo ja dosłownie czuję, jakby mnie tak, takie prądy, prądy takie raziły. Jeżeli kiedyś na skórę stosowałyście prądy Darsonvala, taki, taką szpatułę u kosmetyczki czy kosmetologa, to będziecie wiedzieć, o co mi chodzi. I ja czuję tak na całej twarzy, najbardziej czuję tutaj, ale jak ruszam na przykład czołem, to boli mnie czoło. I żeby na przykład ten próg bólu, bo ja czuję teraz ból, to nie jest przyjemne. Ja na przykład oklepuję swoją twarz i robię to opuszkami i to zmniejsza moje napięcie takie bólowe. Ja tak o tym nie myślę, bo normalnie ja bym się zdenerwowała I bym zmyła tą maść, bo epiduo, ja nie czuję epiduo. Oprócz tego, że chwilę mnie mrowi, to ta mnie coraz bardziej boli. Ja, ja odczuwam to teraz bardziej nawet jak, jak ból. Ciężko wytrzymać, a przede mną cała noc. Powiem Wam później, kiedy przestało tak mocno szczypać, pewnie wtedy, kiedy zasnę, więc do zobaczenia. Wracam już do Was na koniec mojego leczenia. Już skończyłam moje leczenie, które trwało dwa tygodnie. Takie są efekty. Jak mogliście zauważyć na zdjęciach, gdzieniegdzie mam jeszcze czerwone kropki i gdzieś tutaj na szyi także mam czerwone kropki. To są y, blizny, które ja niestety posiadam. Jest to u mnie genetyczne, po prostu powstawanie blizn przerosłych. To nie są keloidy, czyli blizny takie wielkie, tylko to, to jest blizna, która jest y, wyniosła ponad swoją powierzchnię. I teraz taka moja rada, jeżeli już nie musicie się złuszczać na twarzy, warto jest złuszczać punktowo te blizny. Już nie musicie stosować antybiotyku, no bo tam już bakterii nie ma. Więc y, dobrze jest stosować na te blizny y, właśnie maść złuszczającą, bo ona pobudzi Waszą skórę do wytwarzania włókien kolagenowych i elastynowych, do przebudowania skóry, żeby nie tworzyła się tkanka łączna włóknista, która buduje nam właśnie brzydką bliznę, żeby przynajmniej, jeżeli nie da rady zlikwidować całkowicie tej blizny, bo u mnie nie da rady zlikwidować całkowicie, ja już muszę się polubić z tymi bliznami, ale one mogą być płytsze przez stosowanie właśnie tylko na nie przez pewien czas maści złuszczającej i najlepiej jak jeszcze właśnie są te miejsca czerwone, bo jeszcze nie zaszedł do końca ten proces gojenia się tych miejsc i skóra może się przebudować. Czas odbudowy nowego naskórka, czyli ten czas turnover time, trwa dwadzieścia osiem dni. Skoro moje leczenie trwało czternaście dni, ja mam jeszcze właśnie gdzieś tam pojedyncze blizny, na które mogę zadziałać jeszcze, żeby się przebudowały maścią złuszczającą punktowo. Uważam, że ten efekt jest świetny. Takie jest moje zdanie. Mam nadzieję, że tak samo uważacie. W przypadku kobiet nie ma sprawy, super, wyrównała się powierzchnia skóry, mogę nałożyć sobie podkład, wyglądam jak z magazynu. W przypadku mężczyzn, którzy stosują to, i tak będziecie zadowoleni, bo jeżeli zmniejszą Wam się te góry i doliny, To spłycenie tej twarzy, wyrównanie jej będzie bardzo Was cieszyć. Nie miałam okazji nagrać Wam, jak moja skóra wyglądała w tym najgorszym momencie, kiedy się złuszczała, kiedy była czerwona i podrażniona, bo byłam na uczelni w Poznaniu. Przez zmianę wody, tam właśnie w Poznaniu, moja skóra była strasznie ściągnięta, tak mocno, że jak y, otwierałam buzię, to czułam, jak mi się powieka y, dolna otwiera. To było, to było straszne, ale to jest najgorsze w tym momencie, kiedy my się złuszczamy, trochę jest uszkodzona bariera wodno-lipidowa. Y, trzeba pić przez to dużo wody, bo ewidentnie widać, że skóra przez tracenie swoich komórek, przez właśnie złuszczanie tych komórek, robi się, tak jak Wam mówiłam, ten efekt taki wyszczuplenia twarzy, bo traci wodę, więc trzeba pić bardzo dużo wody, żeby nasza nowa skóra nie nabrała zmarszczek. Ale to, o czym chciałam powiedzieć, co jest najważniejsze, ta skóra jest podrażniona i jeżeli stosujecie jakiś krem, on nagle może Was y, uczulać, no to nie do końca jest uczulenie, ale po prostu nie będziecie go tolerować. Więc y, w takim przypadku dobrze mieć krem cerkopil, o którym już Wam kiedyś wspominałam, a z takich jeszcze tańszych rzeczy, które są po prostu w każdej aptece, to jest pianka y, Pantenol na oparzenia i odmrożenia. Jej zadaniem jest po prostu złagodzenie stanów y, zapalnych skóry, odbudowanie y, te, tej skóry, y, żeby, żeby ją chronić. I spokojnie na taką piankę ja kładłam podkład, nic się nie działo, wtedy nie stosowałam żadnego kremu, no bo miałam pieczenie po kremie. I jeszcze maść ochronna z witaminą A. Także tani produkt, musicie zauważyć, w czym ona jest rozpuszczona. Akurat ta moja witamina A jest rozpuszczona w lanolinie. Jest to wydzielina z gruczołów łojowych owcy, która jest bardzo podobna do naszego składu łoju. Mi ona nic nie robi, ale jeżeli ktoś jest uczulony, powinien zwrócić na to uwagę. I te dwie rzeczy naprawdę ratują tą twarz, kiedy ona się złuszcza, kiedy jest w najgorszym swoim stanie i potrzebuje pomocy S O S. I krótkie podsumowanie na sam koniec. Epiduo czy skinoren? Oczywiście powiem Wam, że skinoren dostałam od mojej pani dermatolog na słoneczne dni, kiedy właśnie świeci słońce. Jego działanie powinno być bardziej powierzchowne niż epiduo. Ale czy to znaczy, że moja cera powinna po nim tak cierpieć, tak szczypać i tak boleć, że ja nie mogę aż spać i mam ochotę go zmyć? No mi się wydaje, że nie, więc ja mu serdecznie podziękuję i raczej do niego nie będę wracać. Wykorzystam to, co mam do końca, ale jeżeli moja pani dermatolog będzie mi go chciała przepisać, To ja po prostu jej powiem, że nie dziękuję, wolę po prostu Epiduo czy jakiś inny zamiennik. Pisałam z jedną z moich widzek, która y, mi powiedziała, napisała, że u niej skinoren tak nie działał jak u większości osób, czyli nie szczypała jej twarz, nie miała takich objawów jak, jak ja. Więc różnie u Was może działać y, ta maść. I kolejną rzeczą, którą dobrą chciałam powiedzieć o Epiduo, jest to, że zauważyłam, że więcej mi wyszło wykwitów od razu po Epiduo, czyli zadziałał bardziej głęboko, skóra się oczyściła w bardzo szybkim czasie. To, co jeszcze fajne dla mnie było, to to, że w końcu oczyściły mi się moje wągry z nosa, zaskórniki otwarte, yy, łatwiej się ewakuowały, nie przez wcale używanie palców, tylko same się złuszczyły, złuściły, tak. Yy, I zamknęły mi się po prostu yy, gruczoły łojowe na nosie, yy, spłyciły. I oczywiście to, co jest fajne, to to, że ta cera się taka zrobiła bardzo, yy, bardzo równa, struktura cery się zrobiła równa. Skóra w ogóle zrobiła się bardziej napięta, ale musicie pamiętać właśnie o piciu dużej ilości wody. Fajne jest to także po Epiduo, że zauważyłam, poznikały mi drobne przebarwienia z jakichś innych, jeżeli zostały u mnie przebarwienia, to poznikały z tych wcześniejszych yy, krostek yy, czy grudek, które były, więc u mnie wygrywa Epiduo. Ja dziękuję Wam za spędzony ze mną czas, ale to, co jeszcze najważniejsze na sam koniec, co chcę Wam powiedzieć, to to, że moja pani dermatolog przepisała mi maść, która jest bez recepty. W dalszych filmikach, jeżeli moja cera będzie wyglądać tak, że będę mogła stosować tą maść i Wam opowiedzieć, pokazać, jak wygląda stosowanie tej maści, pokażę Wam na pewno, więc i będziecie mogli sobie ją kupić z apteki bez recepty, bez konsultacji z dermatologiem. Dziękuję Wam serdecznie za spędzony ze mną czas i do kolejnego spotkania. Pa, pa!